Rodowód odgrywa kluczową rolę, ponieważ pochodzenie jest zawsze istotne, szczególnie w przypadku Toma Riddla, znanego również jako Voldemort. Wiemy dużo o jego rodzinie ze strony Gauntów i o tym, że jest potomkiem Salazara Slytherina, ale niemal nic nie wiadomo o jego babci, która wydała na świat Morfina i Merope, matkę Voldemorta. Jest to bardzo interesujące i dziś przedstawię teorię, która odpowiada na pytanie, kim ona była, a przy okazji otwiera ciekawe możliwości do interpretacji późniejszych wyborów Voldemorta. W serii o Harrym Potterze, w świecie czystokrwistych czarodziejów, niemal każdy jest powiązany z innymi czarodziejami czystej krwi. Dotyczy to również Toma Riddla. Voldemort pochodzi od samego Salazara Slytherina przez rodzinę Gauntów. Kiedy poznajemy jego dziadka, Marvolo Gaunta, dowiadujemy się, że mieszka on w zrujnowanej chatce ze swoimi dziećmi, Morfinem i Meropą. Oboje są przedstawieni jako niewydolni, ledwo mówiący i zdolni do magii. Z łatwością można pominąć matkę tych dzieci, nie zadając sobie nawet trudu zastanowienia się, że takowa przecież musiała istnieć. Marvolo natomiast chętnie chwali się tym, że jest jednym z ostatnich żyjących potomków Salazara Slytherina, co w zasadzie wystarcza, by uznać Toma Riddla za spokrewnionego z bardzo ważną i potężną osobą w czarodziejskim świecie i jest to wystarczający dowód na to, że jest spadkobiercą Slytherina. Chociaż poznanie matki Voldemorta i jej rodziny jest bardzo interesujące, równie fascynujące jest zastanowienie się, skąd naprawdę pochodzi rodzina Gauntów. Jest mało prawdopodobne, by Marvolo Gaunt przyciągnął do siebie kogokolwiek, a także ciężko uwierzyć, że obniżyłby swoje standardy poniżej poziomu czystej krwi. Ważną informacją o współczesnych czarodziejach czystej krwi jest to, że wszyscy oni są ze sobą spokrewnieni w różny sposób. Wynika to z powodu ograniczonej liczby osób, które rzeczywiście są czystej krwi. To, co czyni tę sytuację jeszcze bardziej fascynującą, to fakt, że dzięki tej ograniczonej grupie ludzi możemy dokładnie ustalić, kim są poszczególne osoby. Aby to zrozumieć, musimy uwzględnić pewne daty, ponieważ wydarzenia te miały miejsce kilka pokoleń temu. Zacznijmy od matki Voldemorta, Meropy. Wiemy, że zmarła przy porodzie 31 grudnia 1926 roku, mając 19 lat.
Szybka matematyka pokazuje, że urodziła się w 1907 roku. O jej ojcu, Marvolo Gauncie, wiemy tylko tyle, że urodził się przed 1890 rokiem, co oznacza, że miał co najmniej 18 lat, gdy urodziła się Meropa. Porządkowanie informacji o populacji czarodziejów pod koniec XIX wieku jest trudne z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to monotonne i nużące, a po drugie, nie mamy dokładnego spisu czarodziejów z tamtego okresu. Mimo to mamy trzy pewne źródła informacji, które możemy wykorzystać do naszych poszukiwań. Po pierwsze, wiadomo, że Marvolo Gaunt nie związałby się z nikim, kto nie był czystej krwi. Po drugie, mamy listę znanych rodzin czystej krwi, znanej jako Nienaruszalna 28. Po trzecie, mamy dostęp do dwóch niezwykle szczegółowych drzew genealogicznych, bardzo znanych rodzin czarodziejów czystej krwi. Pierwszą taką rodziną jest rodzina Lestrange. Dzięki filmom z serii Fantastyczne Zwierzęta poznaliśmy bardzo szczegółowo ich drzewo genealogiczne. Drugą rodziną, na której skupimy się w dzisiejszym odcinku, jest rodzina Black. Możemy obserwować ich wspaniałe drzewo genealogiczne na ścianach pokoju domu przy Grimmauld Place 12 w filmach. Nie bylibyśmy w stanie jednak nic z nich odczytać, tylko z krótkich filmowych ujęć. Dodatkowo, jak wszyscy wiemy, w rodzinach o czystej krwi często występowały małżeństwa kuzynów, co dodatkowo komplikuje sprawę. Jednakże dzięki szczegółowym informacjom dostępnym kiedyś na Pottermore mieliśmy dostęp do szczegółowego drzewa genealogicznego tej rodziny, a także drobnych wzmiankach o poszczególnych osobach. Dziś Pottermore przekształciło się w Wizarding World, a informacje te nie są już dostępne, ale jak wiadomo, w internecie nic nie ginie i można znaleźć te drzewa i opisy. Zaczynając ustalenie, kto byłby najbardziej odpowiednią osobą, która mogłaby potencjalnie związać się z Marvolo Gauntem, pamiętając, że urodził się przed rokiem 1890, trafiamy do tego pokolenia rodziny Blacków, reprezentowanego przez pięcioro dzieci byłego dyrektora Hogwartu, Phineasa Nigeliusa. Tego samego, którego poznajemy w grze Hogwarts Legacy, a także w książkach jako wspomnienie utrwalone na płótnie, zdolne podróżować między swoimi portretami w Hogwarcie a domem przy Grimmauld Place 12. Spośród tych pięciorga dzieci, czterech to synowie, więc pozostaje nam jedynie jego córka, Belwina Black. Belwina jest interesująca, ponieważ jak widać na drzewie genealogicznym, była żoną Herberta Bergsa.
Można podejrzewać, że był on spokrewniony z jednym z założycieli sklepu u Borgina i Burkesa, znanego z handlu czarnomagicznymi artefaktami przy ulicy Śmiertelnego Nokturnu, w którym przez około 11 lat pracował Tom Riddle. To, co czyni tę sytuację jeszcze bardziej interesującą, to fakt, że na drzewie genealogicznym dostępnym kiedyś na Pottermore Belwina opatrzona była notką, z której mogliśmy dowiedzieć się, że miała trójkę dzieci, dwóch synów i jedną córkę, ale ich tożsamość pozostaje tajemnicą. Oczywiście nie jest to zaskakujące w przypadku rodziny Blacków, która była znana z odrzucania członków niepodążających za ich wartościami supremacji czystej krwi. Niemniej jednak uważam za szczególnie ciekawe, że mimo ujawnienia faktu posiadania przez nią dzieci, ich tożsamości nie znamy. Można się zastanawiać, dlaczego akurat w tym przypadku to pozostaje niejasne. Wiemy, że wyszła za czarodzieja czystej krwi, co zazwyczaj oznaczałoby pełne przyjęcie do rodziny. Co więc musiało się wydarzyć, że jej dzieci nie dostąpiły zaszczytu znalezienia się na drzewie genealogicznym rodziny Blacków? Najbardziej prawdopodobne jest to, że mogła być charłakiem, a to mogło być wystarczającym powodem, by jej dzieci nie były śledzone w genealogii rodziny. Byłaby to wielka hańba w oczach Blacków, zwłaszcza biorąc pod uwagę ich obsesję na punkcie czystej krwi. Ciekawym aspektem jest również to, że imię Belwiny nie wpisuje się w tradycję rodziny Blacków, która zazwyczaj nadawała swoim dzieciom imiona gwiazd lub konstelacji. Imię Belwina w rzeczywistości oznacza bestia lub potwór, co idealnie wpisuje się w ideologię rodu Blacków, jeśli chodzi o osoby pozbawione magicznych zdolności. Oczywiście w momencie narodzin nie można było tego wiedzieć, ponieważ magiczne zdolności często ujawniają się dopiero w późniejszym okresie życia. Jednak należy zauważyć, że J.K. Rowling zdarzało się nadawać, nazwijmy to z braku innego słowa, prorocze imiona bohaterom książki. Najlepszym tego przykładem jest Remus Lupin, którego imię pochodzi od jednego z założycieli Rzymu wychowywanego przez wilczycę, a nazwisko od łacińskiego słowa lupus, czyli wilk. Belwina mogła przynieść swojej rodzinie hańbę, nie tylko rodząc się jako charłak, a także angażując się w romans z Marvolo Gauntem. Miała troje dzieci i dwoje z nich to mogli być Morfin i Meropa, a trzecie mogło być już ze związku z Burkesem. Biorąc pod uwagę informacje, jakie mamy o Marvolo, możemy założyć, że jeśli chciał się związać z kimś czystej krwi, to nie mógł liczyć na nic więcej niż zhańbioną w oczach rodziny partnerkę.
Zakładając, że to Belwina była matką Meropy i babcią Voldemorta, można wyciągnąć ciekawe wnioski. Jak już wspominałem, Tom Riddle pracował w Borgin i Burkes. Dumbledore tłumaczył, że Tom Riddle wybrał taką ścieżkę kariery, aby móc wyśledzić rzadkie artefakty należące kiedyś do założycieli Hogwartu, co mogło być tylko częścią prawdy. Możliwe, że jest też druga strona tej historii. Sklep założył człowiek spokrewniony z mężem jego babci, a Riddle, chcąc wyśledzić resztę swoich przodków, mógł uznać to za dodatkową okoliczność sprzyjającą jego planom. Biorąc to pod uwagę, zatrudnienie się w szemranym sklepie przez Toma po ukończeniu Hogwartu jako jeden z najwybitniejszych uczniów w historii może jeszcze mniej dziwić. Ciekawym wnioskiem może być również to, że jak wspomina J.K. Rowling, osoba urodzona z pozbawionego miłości związku nigdy nie zrozumie tego uczucia ani nie pojmie, jak motywuje ono innych. Taki właśnie był Voldemort, ponieważ narodził się z relacji, w której miłość była podtrzymywana jedynie przez przymusowe pojenie Toma Riddla seniora eliksirem miłosnym. Możliwe jednak, że jego wyprany z jakichkolwiek pozytywnych uczuć charakter był wynikiem kilku pokoleń podobnych, pozbawionych miłości związków. Nie tylko sam był produktem wymuszonego i niechcianego małżeństwa, ale także jego matka mogła pochodzić z romansu o równie wątpliwych motywach. Wielopokoleniowe, pozbawione miłości relacje jego przodków mogły mieć ogromny wpływ na sposób, w jaki Tom Riddle postrzegał świat i relacje międzyludzkie. Minęło 17 lat od wydania siódmego i ostatniego tomu serii, a przez ten czas fandom Harry'ego Pottera działał jak kolektyw, analizując szczegóły i wypluwając z siebie teorie na temat uniwersum. Jedną z takich teorii, choć mało prawdopodobną, warto wspomnieć chociażby dla kompletności obrazu, gdyż opiera się ona na podejrzeniu, że Belwina była babcią Voldemorta. Teoria ta opiera się na stwierdzeniu Dumbledora, że Voldemort tworzył swoje horkruksy, wykorzystując zabójstwa, które były dla niego szczególnie istotne. Dumbledore powiedział to, mając wiedzę jedynie o dzienniku, który powstał po zabójstwie Marty Warren, morderstwie ważnym dla Voldemorta, bo było jego pierwszym, oraz o pierścieniu Gauntów, stworzonym po zabiciu Toma Riddla seniora, co symbolicznie odcięło Voldemorta od jego mugolskiego dziedzictwa. Jednak pozostałe morderstwa, takie jak Hepzibah Smith, bezdomnego Mugola czy albańskiego rolnika, nie wydają się wpisywać w tę teorię.
Niektórzy fani doszli jednak do wniosku, że bezdomnym mugolem mogła być Belwina. Gdyby to była prawda, jej śmierć mogłaby mieć dla Voldemorta szczególne znaczenie. Niemniej jednak teoria ta ma wiele luk, które sprawiają, że trudno w nią uwierzyć. Po pierwsze, nie ma żadnych przesłanek, by Voldemort miał powód, by zabić swoją przodkinię z rodu Blacków, nawet jeśli była charłakiem. Po drugie, znamy dokładną datę jej śmierci, co oznaczałoby, że Voldemort musiałby czekać 6 lat od zdobycia medalionu Salazara Slytherina, by zabić Belwinę i stworzyć Horcruxa. Nic w tej teorii nie trzyma się logicznej całości. Czy według was to możliwe, że Belwina była babcią Voldemorta i może być ziarenko prawdy w tej teorii? Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku.